Panie Andrzeju, dzisiaj wszystkich zaskoczyła wiadomość o odwołaniu prezesa Jacka Kurskiego z funkcji prezesa Telewizji Polskiej. Jak pan ocenia to, co się wydarzyło?
Ja nie jestem politykiem, więc wolałbym szczątkowo wypowiadać się w tym temacie. Mówi się o odwołaniu, ale to było podziękowanie tak naprawdę. Odwołanie zawsze kojarzy nam się z czymś, z jakimś przewinieniem, z czymś niedobrym, a przecież jego mocodawcy absolutnie uznają obecność pana Jacka w telewizji za dobrą, za taką, która realizuje ich potrzeby, więc wydaje mi się, że to jest przesunięcie pana Jacka na jakąś inną linię, gdzie jest potrzebny. Nie jestem człowiekiem zawistnym, więc życzę wszystkim powodzenia, również panu Jackowi.
A ma pan pomysł, jaka to może być inna linia?
No wydaje mi się, że będzie przygotowywał wybory, że będzie przygotowywał kampanię wyborczą PiSu, ale to jest środowisko, w którym pan Jacek czuje się jak ryba w wodzie, więc no, dla mnie nie ulega wątpliwości, że to będzie właściwy człowiek na właściwym miejscu. Czy sposób, w jaki będzie prowadził tę kampanię, będzie dżentelmeński? Tutaj wydaje mi się, że można byłoby mieć troszkę obaw, ale dajmy szansę.